Siemanko, z tej strony ShadowNight, witam was na moim kanale, a dzisiaj e, kolejny odcinek z serii Uczymy się grać. E, troszeczkę zapomniana postać, e, ale postanowiłem, że zagramy sobie e, nią i zobaczymy, jak aktualnie działa, e, czy nadaje się w ogóle do gry, czy można nią coś ugrać. To wszystko sprawdzimy w dzisiejszym odcinku. Oczywiście mowa o Mordekaiserze. Nie wiem, czy wziąłem dobre masterki pod niego, ale chyba tak, więc możecie napisać w komentarzu, jeśli macie o tym jakieś w ogóle pojęcie, bo ja co do niego mam bardzo małe i wszystko będziemy po prostu testować dzisiaj w tym odcinku. Teamek wygląda dość solidnie, dość normalnie, bez żadnych jakichś udziwnień. O, w przeciwnej drużynie mamy T F A pod A D Carry. Hmm, chyba Malphite będzie na mnie grał z Ignite'em na topie, więc musimy tego się mm, strzec. E, no i cóż, chyba zaczniemy po prostu z tarczą do rana i miksturką zdrowia i biegniemy na topa. Eee, I tutaj, jeszcze zanim zaczniemy w ogóle taką mm, grę, chciałbym bardzo Was prosić, e, abyście zostawiali te łapeczki w górę. E, jeśli tylko mnie subskrybujecie i oglądacie filmiki, no to wiecie, łapka w górę. E, bo postanowiłem, że będę wam o tym bardzo tak mm, nawet chamsko przypominał. E, no bo każdy o tym przypomina, tak? Każdy youtuber, kurczę, te łapki w górę chce mieć, tylko dlatego, że po prostu dzięki temu nasze filmiki osiągają większą oglądalność, e, no i w jakiś tam sposób możemy rozwijać swoje kanały, więc myślę, że to zrozumiecie i te łapki w górę będziecie, kurczę, zostawiać i będzie wszystko fajnie. E, oczywiście też zapraszam na moją grupę Siłacze Shadowa, na strumyki, które są codziennie od około godziny tam siedemnastej. E, ostatnio też właśnie na, na live'ach e, za wygrane rankiet losujemy skrzynki dla widzów, więc e, też coś dla was jest, <laughs> jeśli wpadniecie, więc myślę, że warto e, zaglądać. E, no i cóż, co do tego Mordekaisera. Mm, wiem, że maksujemy E, potem chyba Q i W, więc tak po prostu zrobimy. E, Co do buildu, będziemy kminić w czasie gry i będziemy patrzeć, co tam jest proponowane. Ogólnie tutaj spinguję, bo nie mam Malphite'a już z samego początku. No i oczywiście standardowo nie S C S-owałem pierwszego miniona, no bo nie byłbym sobą, jakbym tego nie zrobił, prawda? To jest chyba w miarę normalne. <laughs> No, subcie. Myślę, że tutaj połkowanie z E będzie dość przyjemne.
Mm, dobra. Kurczę, Malphite z Ignite'em, no to może być... Mhm, no dobrze. No, C S-owanie tą postacią jest troszeczkę takie... Mm, troszeczkę dziwne. Muszę się przyzwyczaić do tych autoataków. Ale to zaraz wpadniemy w trans farmienia i będzie wszystko elegancko. Dobra. Ach, jeszcze jeden autoataczek i ten Malphite mógłby upaść. Naprawdę mógłby upaść. I to bez kipo. No w ogóle można sobie włączyć to Q i C S-ować, prawda? Jest dość łatwiej. Hmm. O kurde. Panie W W, co to za agresja? Cóż to za agresja z twojej strony, przyjacielu. Dobra. Zostawił mi warda, więc fajnie z jego strony. Ja też postawię swojego warda od rzeki, no bo jak gracie na topie, to trzeba pamiętać o tym właśnie, żeby się obwardować, żeby nie było niespodzianki. No i elegancko. No ten przywoływacz z tym Ignite'em, no może być agresywny po szóstym levelu, więc no musimy uważać na to. Dobra. Jak na razie nie jest najgorzej. Wiem, że rzucanie tej tarczy mm, jest dość ważne, żeby jak już się na kogoś rzuci, to żeby te tarcze nachodziły na siebie, bo wtedy mamy po prostu jakieś zwiększone obrażenia, więc to jest dość ważne. No dobra, na razie w farmie jest ok. Nie mamy potki, więc trochę przypał. On też nie ma, w ogóle on zaczął za P. Uuu, czterdzieści dwa A P, o kurde. Ten, ten, ten zawodnik jest dość agresywny. Naprawdę. Naprawdę ten, ten zawodnik jest dość agresywny. Dobra. Lecimy na rzekę, oczywiście znowu stawiamy warda, żeby cały czas w miarę możliwości kontrolować tą wizję. Dość fajnie jest sobie właśnie, jak się ma jednego warda postawić gdzieś tutaj. No, wtedy mamy w miarę wizję tak ustawioną, że zobaczymy przeciwnika idącego z, z dżungli, jak i okej, bez flasha, fajnie.
Jak na razie, pomimo tego, że on ma... Mm, ale właśnie, on włączy szóstkę. Dobra, to my cofniemy do bazy. Nie ma co, bo Malphite dostanie szósty level i po prostu nas zbombi z Ignite'em, więc musimy wycofać. Mm, oczywiście możecie sobie mm, kliknąć Tab, e, wziąć, kliknąć lewym na flasha plus filtr i pokazuję wam się na czacie. Jeśli ktoś tego nie wiedział, no to już wiecie. I myślę, że jest spoko. Dobra. Dobra, tu leci teleport, żeby nie mógł na razie tego miniona wziąć. E, kupiłem sobie teraz na początku trochę A P od tego pasa, mm, bo będę chciał zrobić ten pistolet Hextech. Tak, taki mam plan, powiem szczerze. Dobra, pyk. Czekajcie, on nie ma flasha, czyli jak ja bym nastakował Q na trzeci level i sflashował w niego z tym Q trzecim, E R i mógłbym go zabić, tylko że co, on chyba wycofa teraz? Ej, no on wycofa. No, wycofał. No to nic. No to <laughs> nie zrobimy tego, o czym myślałem. Bo ogólnie plan był taki, żeby właśnie, jak widzimy kogoś tak na low H P, a to trzecie Q y, zadaje największe obrażenia, więc po prostu nastakować sobie to raz, y, dwa i po prostu z flashem wykurzyć mu to, to Q na, na twarz, dodać R-eczkę plus, y, plus E, y, no i gościu powinien upaść, taki był plan, ale niestety nie zdążyliśmy tego zrobić. No ale okej. Okay. Czym, czym ja będę miał więcej itemów, jestem mocniejszy, tak, o kurde, łezka na Malphite, lol. No, ten zawodnik mnie zaskakuje. E, panie, Malphite. Coś się. Ha! X D. Co to było? Ten Malphite nie miał w ogóle szansy, <laughs> no. Tak bez kipo. No, ale chodź tu, puszujemy to. Hm. E, mam teraz swojego Malphite'a, ale fajnie. Czekajcie, a to Q działa na ten? O kurde. Juhu! E, dobre to jest, ty, mnie się podoba ten czempion. Heh. Miałem swojego Malphite'a przez chwilę, ale fajnie. Hm. E, no Mordekaiser zaczyna mi się podobać, <laughs> bez kipo. <laughs> Kurde, ale go przefarmiłem. O kurde. Ta, to się pocieszył. Oj, chuj, nie żyje. <laughs> Nie, tro-, trochę za długo przesadziłem z tym. <laughs> Panowie, przesadziłem. Dobra. Myślę, że na pierwszy item pistolet, e, Hextech, pomimo że został tam delikatnie znerfiony, znaczy w sumie nie tak delikatnie, no, e, nawet spory ten nerwik, ale nadal ten item jest opłacalny. E, no i dość przyjemny na, na tą postać. Czekajcie, ja bym sobie tak chciał... O, pyk, dobra. Dobra, ale to nic. Mm, ten Malphite nas zabił, no fakt faktem, że po prostu zabił nas z naszego błędu, bo nie wiem, jakoś tak trochę się zasiedziałem w tej linii, bo ten jeszcze e, Aatrox przyszedł, e, pobiliśmy się z tym Aatroxem, e, ale spójrzcie na jego wieżę, jego wieża bardzo mocno ucierpiała. E, ja dzięki temu, że teraz mam ten lifesteal, będę jeszcze lepiej utrzymywał się na linii i nie sądzę, żeby ten Malphite mnie zabił, chociaż ma Ignite'a, więc z tym Ignite'em musimy uważać, bo no to jest jednak Ignite, tak? Ten Ignite może nas wykończyć, ale nie jest to powiedziane, że nas zaraz zabije. Dobrze, dobrze. On tutaj świruje pawiana. Mm, ale my tutaj będziemy mieć tarczę ze swojej... Z... Okej. Mm, okej. No jak widzicie, no, no Malphite, so-, sorry Malphite, ale to nie twój dzień. Mm, raczej... Raczej jakichś mocnych obrażeń to ty mi nie robisz. Dobra, weźmiemy tak. W ogóle można puścić swoją R-kę gdzie indziej. A ciekawe, czy ona... Nie, ona nie postawi warda. <laughs> Myślałem, że może by warda postawiła. Dobra. Dobra, lecimy do przodu, farmimy. Ej, kurczę, mocny ten Ma-, Mordekaiser, no. Nie wiem, podoba mi się. Patrzcie, jeszcze farmi ze mną ten Malphite, ale jazda. Czekajcie, tylko muszę to R-kę, o tak, wziąć, bo ja kurczę zawsze mam na tym. Nie mam na smartcastie i jest przypał. Jef, dawaj Malphite, farmimy. O, kurwa, znikł mi Malphite. No to przypał trochę, dobra. E, mamy już na cały pistolet <clears throat> Hextech. Bierka zero osiem była na odcinku. No to subcio, subcio. Pozdrawiamy Bierkę zero osiem, jak już tutaj <laughs> zawitała. Mm, da. My, nie wiem, Protopas ten ogólnie, no nie wiem, jakoś mnie nie kręci. Nie wydaje mi się, żeby to było jakieś super. Chociaż jak ktoś lubi mieć ten doskok. Ja szczerze mówiąc wolę mieć ten pistolecik z tego względu, że ten, jest ten lifesteal. E, I widziałem, że ten item jest grany, więc myślę, że tak będzie lepiej. No, tam mamy wizję porobioną, możemy wziąć sobie ze dwie potki w razie czego. Em, no i co? Chyba idziemy z buta, no bo Lux musi uważać, bo akurat Lux to... Ojej, no ma spory D P S w sumie.
Dobra, szczerze mówiąc, to ja teleportuję na topa e, i po prostu sobie pcham, bo kto by tu nie przyszedł, to w sumie chyba upadnie, jak będzie ze mną walczył, co? W ogóle ja kupiłem... Ej, co ja kupiłem? Czy ja kupiłem kolejnego tego? Mhm. Aha. No w sumie, jakbym sobie postawił teraz go tutaj. Aha, ja mam dwa kupione. O, no to trochę przegiąłem z tym kupywaniem tych totemów kontroli. Halo, policja. Na co mnie tyle tego? Czemu ja kupiłem aż tyle? Lol. Ej, co się stało? Lul? Nic. <laughs> No nic, dobra, jak mi rozwalą, to go postawię po prostu, co nie? To raczej nie ma problemu. Co? Tutaj do mnie ktoś idzie? Okej, okej, okej. Dobra, to ja wycofuję. Mogłem slashować na Syndrę i ją zabić. No, mogłem, <laughs> mogłem tak zrobić. E, dobra, co tutaj na drugi tomek? Myślę, że relajka będzie fajną opcją. Ogólnie na razie jesteśmy dość tacy papierowaci, no bo nie oszukujmy się, to jest tylko tysiąc trzysta H P, mm, jakichś magic resistów ani armorów nie mamy, e, ale tutaj po prostu zrobimy sobie relajkę, maskę, będzie sporo H P, więc będziemy już bardziej wytrzymali i powinno być fajnie. E, no, powiem tak, idziemy robić wpierdzielolo. A co tam się wyprawia? Dobra. W ogóle ta Lux jest chyba, no, jest sfidowana. Spoko. To jest bardzo śmieszne, bo ten Malphite ma trzy trzy, ale on tak jeden na jeden, no, nie ma szans w ogóle. O kurczę, lecę, przyjaciel. Lecę. Żyj! O, uratowałem. Uratowałem. Na chillku. Dobra, nie wiem, dam sobie tarczę. Mają sporo magic damage'u, więc w sumie mógłbym sobie zrobić tą, jak ona się nazywa, eee, Abyssala. Tego, no, no. Abyssala mógłbym sobie sieknąć.
O, hola, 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 kawalerze. Kawalerze, co ty tutaj kombinujesz? Nie, mój Malphite zginie. No i się wyjebał. Hm. Niestety. Zostawię sobie tutaj... O, mają warda. Dobra, ja, ja uciekam, bo... Mm, mamy już tutaj... No, te itemki kupimy. dwa dwieście na całą rylajkę. O, czy możemy gdzieś dofarmić do tego? Myślę, że tak. Pójdziemy tutaj w dżunglę i dofarmimy po prostu na całą rylaję, bo rylaja da nam sporo H P, dodatkowego obrażenia i to spowolnienie, które no na Mordekaiserze jest bardzo ważne, więc no. Let's go! Musimy to wziąć. Musimy to kupić. Dobra. Dawaj mi to, koleś. No prawie mamy dwa dwieście. Jeszcze może jakiegoś reda sobie zajumamy? Mogę reda wziąć? A tam, dawaj. On mi pewnie nie da reda, co? Nie dał. <laughs> No to za to ci wrajty, gościu, czyszczę. Sorry, ale... Potrzebne mi, potrzebny jest mi gold, no. Dobra, mamy na całą rylajkę. <clears throat> Subcio. W ogóle mamy sto siedemdziesiąt A D. No kurde, sporo A D, no. sto cztery, no o, dobra. No i teraz to ja to rozumiem. Teraz to ja się mogę bić, prawda? Dobra, lecimy. Co do kolejnych itemów, myślę, że tutaj by wjechała jakaś maska. Fajna opcja. Może przed maską tego Abyssala przydałoby się zrobić, no bo kurczę, mają praktycznie no dwóch mocnych apeków. No i ten Bard też coś tam Magic Damage bije. No T F poszedł pod A D, ale nie wiem, czy on jakieś ma, ma tam te Magic, Magic Damage włożone. Więc po prostu myślę, że kolejny item to Abyssal, potem maska, e, można zrobić jakąś zonię, czy w ogóle iść full damage, jakiś Rabadon, Void Staff. Buty myślę, że chyba pod przebicie, co? No, pod przebicie bym zrobił. Ale jak na tak zapomnianą postać, jest ona dość mocna, no, musicie stwierdzić, że jest mocna.
Oczywiście jestem bardzo ciekaw, jakby to działało na tym tam, tak, na poziomie rankeda, tak? Ale myślę, że dałby radę, dałby radę, tylko Morde jest dość taki właśnie, można go wykajtować, prawda? I tutaj tego się obawiam, że na rankedzie po prostu ludzie by kajtowali mnie jak szmatę. Chociaż z tą relajką, no, moglibyśmy próbować walczyć. Dawać mi miniony. No więc ja na razie puszuję topa, jak prawilny e, top laner. Nie chcę mi się uganiać za... Widzicie, Malphite zdobywa te kille tylko dzięki temu, że tam biega ze swoim teamem, ale tak naprawdę jak ja się zgrupuję ze swoim teamkiem, to jest po prostu no miazga, po prostu miażdżymy ich jak chcemy, nie mają do nas podejścia, prawda? Dobra, no ja sobie biorę kolejny turecik, mój teamek sobie daje radę, więc wszystko jest w najlepszym porządku. No, może teraz zejdziemy, coś chociaż na cirku tam jadą ich. Dobra. Bierzemy kolejny turecik. Co, panie Malphite, chcesz się bić? Możemy się pobić jak chcesz. Nie ma problemu. Dobra, chcecie wziąć mida? Spoko, już idę. Już idę. Report my team. Mhm. A co ty tym Malphite'em, stary, robisz? No to ja nie wiem po prostu. Już ty jesteś tak samo bezużyteczny jak i oni. No już tak bez... Co? No poczekaj, muszę dograć. Nie mogę, ty. Dobra, czy my ją zabijemy? O kur... Dobra, czekajcie, zaraz przyjdę. <clears throat>
Nie do powstrzymania.
Już jestem, przepraszam za nieobecność, musiałem pomóc mamuśce, ale już nie będę tego wycinał, dobra. Mm, co ja mówiłem, że będę <laughs> chciał zrobić Abyssala, dobra. Lecimy w Abyssala, budki, dobra. I lecimy. <clears throat> Musiałem pomóc mamuśce, kurczę. Tak to jest, ciężkie życie youtubera. <laughs> Kappa. <laughs> Dobra, jechanka z tym. No czasem po prostu um, życie ważniejsze niż gra, prawda? Mam nadzieję, że za długo mnie nie było. Starałem się dość szybko pomóc i a, abym mógł już iść dokończyć odcinek. Ale tak to jest, ja wam powiem, że tak to jest, bo jak <laughs> pewnie sami macie tak, że jak coś zaczniecie robić, to akurat wtedy każdy coś od was chce. E, czy to coś pomóc, czy coś przynieść, coś wynieść. Wiecie, jak to w życiu jest, prawda? Dobra. Goście, ja z wami kończę. O, elegancko. Wjeżdżam wam na rewir. Koniec tego pierdzielenia się. No, wydaje mi się, że ten Malphite naprawdę jest useless. Nie wiem, czemu on chce reportować swój team, jak sam nic nie robi. Ale obrażenia na ten turet idą. Mm, to tylko tyle, co, na co was mogę tej erki nie rzucać, ale myślałem, że sfleszuję mu na twarz i go zabiję. Ale szkoda, szkoda flesza na taką osobę.
Dobra, puszujemy. Spoci. Dawaj, dawaj, możemy się pobić, jak tak bardzo chcesz. O! <laughs> Ale fleszunio. Kurde, nie myślałem, że ona ją zabije. No nic. <laughs> My bad. Dobra, jechanka. Żeby odcineczek nie był za długi, bo jak wiecie, lubię takie odcinki do trzydziestu minut nagrywać dla was, więc, yy, więc w sam raz jeszcze się wyrobiliśmy przed czasem. No i co? Bijecie się, czy się nie bijecie? A, mamy go. No i G G well play. E, I co? Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o tych łapeczkach w górę, bo jest to, jak wiecie, ważna sprawa, słuszna sprawa, e, i to pozwala mi się rozwijać, e, i przybywa do nas więcej widzów. Mm, wszystkie linki, jak zawsze, macie w opisie. E, klikajcie, wpadajcie tam na Snapchata, Instagrama, gdzie chcecie. Właśnie na Snapie mnie dodawajcie, bo, e, fajnie czasem jest poprzeglądać wasze snapy. Mm, czy też ja tam też czasem jakiegoś snapa zrobię, to też możecie sobie zobaczyć. E, no i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!